Koleżanki, koledzy, uczniowie Liceum Ogólnokształcącego imienia Henryka Sienkiewicza we Wrześni.
Hej, jestem Julia, ale myślę, że mnie już znacie. Kandyduję w wyborach po raz kolejny, ponieważ mam jeszcze mnóstwo pomysłów do zrealizowania i doświadczenia w tym, co robię. Poza tym jestem pewna, że wiecie, kto jest naszym patronem, ale czy wiecie, gdzie możecie go spotkać? Sienia możecie znaleźć tu, tu i nawet tu. A co gdyby znalazł się u każdego z Was? Moim jednym z tegorocznych celów jest stworzenie naszego szkolnego merchu, dzięki któremu będziemy mogli pokazać, skąd jesteśmy. No i przecież trzeba mieć gdzie się pokazać, dlatego kolejnym ważnym zamierzeniem jest stworzenie naszych portali społecznościowych, takich jak TikTok czy Instagram. Poza tym oczywiście kontynuowanie rankingu klasowego i turniejów sportowych. Dodatkowo chcę, aby tematyczne nie były tylko dni, ale i całe miesiące, co na pewno urozmaici nasze życie szkolne. Mam nadzieję, że przekonałam Was, abyście wybrali mnie na kolejny rok bycia Waszą przewodniczącą szkoły. Julia dwa trzy dwa cztery. Głosuj na mnie.